Przez długi czas chowała się w cieniu, mimo że jej kulinarne pomysły wpływały na życie milionów Polaków. Ania Gotuje, czyli Anna Wrońska, jest autorką jednego z najbardziej popularnych blogów kulinarnych w Polsce. Jednak swój sukces zbudowała na fundamentach prostoty, rzetelności oraz niemal całkowitej anonimowości. Choć przyciągała setki tysięcy odwiedzin, a jej przepisy stały się codziennym ratunkiem dla wielu rodzin, sama konsekwentnie unikała blasku fleszy i mediów. W jej życiu osobistym panowała całkowita tajemnica, aż do teraz. W dniu jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na oficjalnym profilu facebookowym Ania Gotuje pojawił się post, który diametralnie różnił się od dotychczasowych publikacji. Ania postanowiła podzielić się z fanami fragmentem swojego codziennego życia, prezentując się w sposób surowy i autentyczny, w wygodnej koszulce, z luźnym kokiem, otulona kocem, towarzyszyła jej ukochana czworonóg. Dziś rano mąż zrobił mi zdjęcie, jak usiadłam do pracy, od, od razu pomyślałam, że wam je pokażę. Bez planowania, bez stylizacji, fryzur, makijażu i całej tej otoczki, napisała Wrońska w swoim poście. Okazało się, że blogerka chciała wreszcie w prosty sposób pokazać się swoim wiernym czytelnikom. Blog Ania Gotuje, funkcjonujący od roku dwa tysiące piętnastego, przyciąga miesięcznie od dziesięciu milionów użytkowników, a takie przepisy jak na zupę pomidorową czy schabowe plasują się w czołówce wyszukiwań w Google. Pomimo osiągniętego sukcesu, Anna Wrońska w dalszym ciągu pozostaje osobą prywatną, nie ukazując swojego życia w mediach ani nie udzielając wywiadów. Fenomen bloga Ania Gotuje opiera się na prostocie i dostępności. W swoich przepisach Wrońska stawia na konkretne informacje, składniki, ilości, kaloryczność oraz czas przygotowania. Dzięki temu użytkownicy mogą łatwo i szybko stworzyć pyszne dania. Internauci doceniają jej przejrzystość, dokładność oraz brak zbędnych dygresji, które często mogą zniechęcić do gotowania. Choć Ania Gotuje wciąż pozostaje dla wielu tajemnicą, to jej przepisy pomogły na pewno setkom tysięcy ludzi. Jakie zatem tajemnice kryją się za jej sukcesem, skoro pozostaje tak mało znana? Warto zwrócić uwagę na to, że w dzisiejszych czasach, kiedy wielu blogerów dąży do publiczności, Ania zdecydowała się na skromniejszą, lecz jakże autentyczną drogę. Dzięki temu jej blog nie tylko inspiruje, ale staje się także miejscem, w którym można poczuć się jak w domu. To swego rodzaju fenomen osiągnąć szczyty, nie będąc na świeczniku.